Witam Was pierwszy raz na YouTube. Pokażę Wam dzisiaj, jak się robi tak zwane kopytka. Bardzo prosty przepis i chciałbym, aby come here. I co potrzebujemy? Twaróg, czyli polski twaróg, yellow cheese, 4 eggs, 4 jajka, ziemniaki, 2 kilo, 2 kilo potatoes and corn flour, cornflowers, I don't need sounds better. <laughs> Cornflowers is 1.5 kilo, czyli pół kilo potrzebujemy mąki ziemniaczanej, która będzie nam potrzebna do ciasta. Ciasto mamy już gotowe. Ciasto mamy już gotowe. To jest ciasto po prostu, które powstało z twarogu, jajek, ziemniaków i mąki ziemniaczanej. I do tego dodałem jeszcze sól, pieprz i troszeczkę dodałem jeszcze dill, tak zwany pietruszka. Suszoną pietruszkę dodałem, aby nasze ciasto miało taki kolor, taki lekko zielonkawy kolor. Widzicie? Ok. I teraz będziemy robić co? Teraz będziemy robić nasze kopytka. A więc ciasto jest gotowe. Ja Wam później pokażę, jak to ciasto powstawało i tak dalej. Dam Wam po prostu przepis. A teraz pokażę Wam, jak robić kopytka. Więc ciasto jest gotowe, już uformowane w całości. Troszeczkę sobie odkrawamy. Troszeczkę, niedużo. Nawet widać, że dużo jest koperku w środku. Widać cheese, yellow cheese. A teraz Wam po prostu pokażę, jak to ciasto zrobić, albo bardzo szybko kopytka. Więc co? Cały czas potrzebujemy mąki ziemniaczanej. Cały czas. Nie pszennej i tak dalej, tylko cały czas mąki ziemniaczanej, aby obtoczyć I co robimy? Takiego pięknego wężyka robimy. Widzicie? Ale mąki dajemy w miarę dużo, aby nam się to wszystko nie sklejało. Widzicie? I staramy się, aby ten nasz wężyk był w całości taki sam rozmiar. Może mi to nie wyjść, ale postaram się, aby wyszło. Tak. I cały czas turlamy tego wężyka, cały czas turlamy.
O, tu nam troszeczkę nie wyszło, więc go skleimy. Super. I powiedzmy, że nasz wężyk jest bardzo super i jest doskonały w sensie grubości. Taki sam. Więc co robimy później? Cały czas ręce mam w mące ziemniaczanej. Mamy nóż. Odkrawałem kawałek. I co jeszcze? Może od tej strony wam pokażę, bo od tej strony jest kamera. Jest cały czas jakby struktura tego wężyka w całości. I jest taka fajna, taka sama grubość i tak dalej. Więc co robimy? Każdy, kto jak będzie chciał, to sobie obetnie i przetnie, na jaką grubość będzie po prostu chciał. Ja kopytka robię na 2 cm. Dokładnie. I to są moje po prostu kopytka. Proszę bardzo. I te kopytka, ciasto jest cały czas tutaj. I z tych kopytek naprawdę, z tego ciasta naprawdę wyjdzie bardzo dużo kopytek. Pewnie niektórzy będą chcieli zamrozić, albo nie wiem, jak jest duża rodzina, to będzie chcieli po prostu, żeby było dla nich wszystko więcej. Ale w tym momencie skupmy się na tym, co po prostu mamy. Te kopytka, tak jak pierożki, tak jak pierogi, dajemy do osolonej, wrzącej wody, która po prostu wrze i dajemy w tym momencie do wody. Woda się gotuje i gotujemy nasze pierożki. Weźmiemy sobie łyżkę drewnianą i troszeczkę przemieszamy te nasze kopytka. Dosłownie ta sama praca co z pierogami, więc po prostu czekamy, aż nasze kopytka wyjdą na wierzch i wtedy je wyciągamy. Jeżeli chcemy, pomalutku już one wychodzą na wierzch, widzicie?
Więc jeżeli chcemy, aby nie mrozić kopytek, czyli na przykład ugotujemy więcej, to gotujemy do wypłynięcia. A jeżeli chcemy, żeby te nasze kopytka powstały na naszym pięknym stole dla rodziny, więc gotujemy je jeszcze około 5 do 7 minut. W tym momencie kopytka nasze wypływają, więc już, momencik, więc już praktycznie jest czas, aby te nasze kopytka, te nasze kluseczki już je wyciągać. Ale co ja chcę zrobić? Ja chcę po prostu zrobić, aby te nasze kopyteczka były podane już teraz. Więc co? No, gotujemy troszeczkę więcej. 5, 6, 7 minut. Około do 7 minut. Więc czekamy na około 7 minut. Więc za chwileczkę coś Wam jeszcze pokażę. Teraz jeszcze umyję ręce. Rączki są umyte. I kopyteczka już wypływają. I czekamy, aż wszystko wypłynie, więc czekamy jeszcze 5 minut. Więc zostawiamy po prostu sobie o 5 minut. Timer. Powiedzmy 5-minutowy. 5, cyk, cyk. 5 minut. Czekamy. It's waiting 5 minutes if the kopytka is up and up after. I'm showing you what is after. This now is waiting. Sometimes it's little mix. Fine. That's good. It's waiting 4 minutes more. Czyli 4 minuty więcej. Jeszcze czekamy. To się ładnie gotuje. A w międzyczasie przygotowałem jeszcze takie na pierogi, czyli masło. Jeszcze nie jest sklarowane, tym bardziej nie jest jeszcze sklarowane i zrobiłem sos pomidorowy. Jest taki, o, zaraz Wam pokażę, jak ten sos wygląda. To jest bardzo gęsty sos pomidorowy na naturalnych pomidorach i Każdy z Was może sobie wziąć sos i kupić w sklepie, na przykład sos pomidorowy w torebce. Ale ja zrobiłem sos z przecieru pomidorowego, czyli co zrobiłem? Przetarłem pomidory, później dałem troszeczkę wegety, sól, pieprz, nasz polski koper, ale nie suszony, tylko prawdziwy. I dodałem troszeczkę wody z mąką ziemniaczaną. Z mąką ziemniaczaną i powstał mi bardzo gęsty sos. Nawet widać, o, bardzo gęsty sos. To nie jest jakiś tam sos z torebki. Naprawdę uwierzcie mi, bo sos możemy zrobić sobie na wiele, wiele różności i rodzajów, jakikolwiek chcemy. Ok. Nasze paluszunka są już gotowe, więc co robimy? No co robimy? Nic innego jak bierzemy i odcedzamy. Ok. Te wszystkie nasze kluseczki są gotowe i teraz w tym momencie szybko, bardzo szybko dajemy pod zimną wodę. Dlaczego? Dlatego, aby nasze kluseczki, po prostu tak jak z każdym innym rodzajem, na przykład brokuły, fasolka, muszą być w zimnej wodzie, dlatego że odcedzimy. Żeby dostać takiego zimnego, dosłownie w tym momencie nie pamiętam, ale znam to słowo, ale właśnie moja żona zamknęła mikrofalówkę, ale w tym momencie chłodzimy ich, chłodzimy, chłodzimy, chłodzimy i nasze pierożki są gotowe. Już Wam pokażę.
Roztapiamy. Mamy przygotowany talerz. I dajemy już jako porcję na talerz. Jak chcemy. Albo podlewamy sosem pomidorowym. Tak. I to jest właśnie taki myk, jakby mój. Leciutko masełkiem. Tak. Moi drodzy, to są pierożki i kluski śląskie, jak to zwał, tak zwał. Ja to nazwałem Rafik, pierożki, kluski. Moi drodzy, Jul, Jul. Moi drodzy, pierożki są bardzo na pewno apetyczne. Myślałem, że wyjdą bardzo źle, ale naprawdę ten sos pomidorowy, możemy użyć jakikolwiek sos, pieczarkowy, pomidorowy, jaki tylko po prostu chcecie. Dam spróbować mojej żonie, czy będzie jej smakowało. Jul, what you doing? Is everything fine? Fine? A, yes. Pokiwała mi głową, że są bardzo dobre. Więc to tylko tyle. Następny przepis, który wam po prostu pokażę, to będą pierogi. Ale jakie pierogi? Ruskie. Nie tylko pierogi z mięsem i tak dalej, tylko typowe pierogi ruskie. Dziękuję. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Zapraszam na mój Instagram, na mój kontakt na YouTubie. Bardzo fajne kluski z dużą ilością masła, tak jak widać, i sosem pomidorowym. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam. Mój pierwszy film, myślę, że nie był najgorszy, ale może najlepszy. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.